Pinarello Grevil, czyli gravel od Pinarello. Złoty, a skromny. Tutaj w dodatku specjalna edycja, która ma wirtualną przednią przerzutkę. Nie no, tak na serio przyszedł ze złym hakiem i po prostu nie da się przykręcić przedniej przerzutki, dzięki czemu cały rower waży 8,96, czyli poniżej 9 kg. Jest to gravel z serii graveli szybkich. Zresztą grevile były już u mnie na kanale. Ten jeszcze jest przed czyszczeniem, cały wyświniony, ale trzeba przyznać, że pomalowany jest ładnie. Tu płomyczek, tu jakiś znaczek, tutaj jakaś sygnaturka. Może się to podobać. Pasowanie wszystkich elementów jest fantastyczne. Wszystko tu pasuje bez najmniejszego problemu, bez żadnego kombinowania. Oczywiście widelec, jak to w Pinarello, gięty. Już tutaj też jest to wersja z osłoną aerodynamiczną widelca, tak żebyśmy byli szybsi, no bo wiecie, gravel musi być aerodynamiczny i szybki. Przerzutka tutaj była grupy z mechaniki na elektrykę, także biegi się tu zmieniają teraz guziczkami, sobie pstrykamy, tu się zmieniają. No oczywiście bezprzewodowość tych napędów jest, jak to w Shimano, zbyt nie bardzo bezprzewodowa, w sensie tu to w ogóle są kable puszczone jeszcze, bo to stary typ napędów shimanowskich, ale trzeba przyznać, że Pinarello ogarnęło integrację bardzo ładnie, dużo miejsca tu w sterach, wyprowadzone przewody hamulcowe i przewód od elektryki przez mostek, przez otwór w kierownicy i dopiero tu widać kawałek przewodu od hamulca, także mega, mega fajnie. Fabryczne koła chrum chrumy. Ten rower kosztował chyba z 2,5 dychy katalogowo, ale oczywiście ponieważ mamy kryzys, a w zasadzie nie kryzys, tylko nadpodaż matołów, co zamówili za dużo, w związku z czym wszystko jest tanio, więc klient wyrwał ten rower za tam jakieś naście tysięcy, dorzucił parę groszy i właśnie wrzucił elektrykę. Koła pewnie też wylecą i docelowo wjadą tu jakieś karbony, a na razie są chrum-chrumy, jak mówiłem. Jest to model Rapid RR Red 500, obuty w opony Maxxis Rambler 700 na 40C. Taka spoczko oponka do gravelka, żeby sobie pośmigać. Oczywiście giericik ze sprzęgłem. Jeszcze co tu z ciekawych rzeczy chciałem powiedzieć. A, wjechał pomiar mocy z Inpika. Tu się kryje w ramieniu korby. Korba 172,5. Ta co była tu fabrycznie to była 170. Rozmiar jest jakiś M54, jak przypuszczam. Fajne siodełko fabryczne Most Lynx Ultra na magnezowych prętach. Jest jeszcze wersja na karbonowych, ale ta na magnezie spokojnie styka. Generalnie maszynka warta grzechu i szczególnie na tych promkach można ją kupić za fajne pieniądze. Tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie tego wideo. Do zobaczenia w kolejnych. Hej!